Przede wszystkim zacznę od tego, że, że przerwa jest naprawdę długa i myślę, że, że w każdym z nas jest głód tego grania i głód tych emocji meczowych, co myślę, że, że przekłada się na trening, bo, bo na treningach widać, że każdy daje maksa tyle, ile, ile może, ile, ile potrafi danego dnia. Charakter na pewno się, się wykuwa, bo, bo trenujemy dość ciężko, a wiadomo, że w tych ciężkich momentach to jest, to jest największa, największa próba dla charakteru. Ogółem brakuje nam trzech zagranicznych kolegów, którzy, którzy dołączą niebawem i, i mamy nadzieję, że, że z nimi nasz, nasz poziom skoczy o, o, <laughs> o kilka dobrych procent albo kilkadziesiąt i, i będziemy gotowi na start ligi. Grupa zespołów walczących o medale jest coraz większa i, i grupa zespołów walczących o play-offy też, też się powiększa, więc myślę, że w każdym rejonie tabeli jest, jest zaciekła walka o swoje cele. Tak jak wspomniałeś, liga jest naprawdę na, na, na bardzo wysokim poziomie i nie ma, nie ma mowy o tym, żeby przyjść na mecz i, i, i gdzieś tam odpuścić. Dokładnie tak. Myślę, że, że z każdym sezonem ta, ta liga rośnie i, i bardzo się cieszę, cieszę się, że jesteśmy w tym miejscu, w jakim jesteśmy i cieszę się też, że, że ja jako zawodnik mogę w tym uczestniczyć, tak? Bo, bo każdy mecz jest swego rodzaju sprawdzianem i, i każdy mecz na pewno rozwija i można wyciągnąć z niego bardzo dużo, bo, bo tak jak wspomniałeś, poziom ligi jest, jest naprawdę wysoki. Zapraszam wszystkich kibiców na halę i przed telewizory. Liga startuje dwudziestego października. Mam nadzieję, że dostarczymy jak najwięcej emocji. Do zobaczenia.